Cześć, skoro były dłuższe odcinki, pora na coś króciutkiego. Witam serdecznie w 161 odcinku mojej serii, której bohaterem jest Prince. A jeżeli Prince, to jego najważniejsza moim zdaniem płyta, ścieżka dźwiękowa do filmu Purple Rain. Ta płyta oczywiście wyszła również w Polsce. Grupa, która nagrała tę płytę, to oczywiście Prince and the Revolution. No i tak jak podobnie wygląda jak polskie wydanie. Tyle, że oczywiście jest zaopatrzone w oryginalną wkładeczkę. No i tutaj mamy, co by nie mówić, no jedną z ballad wszechczasów. Tytułowy, przepiękny utwór Prince'a Purple Rain, zresztą mój ulubiony, wydanie Warner Bros., numer katalogowy 925 110-1. Płyta to jest wydanie amerykańskie, ukazała się w roku 1984. Jak wiadomo, Prince odszedł kilka lat temu. No to zdecydowanie kolejna wielka strata dla światowej muzyki. Natomiast mogę powiedzieć, że wielkimi krokami teraz również zbliża się rocznica śmierci Davida Bowiego, więc mogę od razu powiedzieć, że na pewno będzie materiał.